No, hej wam, cześć. Dzisiaj według oczywiście ustalonej daty urodzin Fela kończy trzy miesiące. Tak? A że już jakiś czas też nie była ważona, no to też przy okazji ją zważymy. Zobaczymy, ile ostatnio miała niecałe pięć, no niecałe pięć kilo. Fela, nie gryź mnie. Zostaw. Nie wolno, Fela. Nie wolno. Porwał worek. Łapiemy worek. No dzisiaj jest trochę wiaterek. Fela, zostaw worek. No, zaraz nie będę miał kogo ważyć, jak tak dalej pójdzie. Trzeba Felę szybko zważyć, bo ona ucieka. No, Fela! Fela, chodź. Dobra. Ciach, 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 ciach. Ale <laughs> chociaż na chwilę zostań. Oj, Fela, ale widzę, że dzisiaj będzie problem. Czemu mnie gryziesz? Co? Na chwilę. Na chwilę, Fela. Nie wolno, zostaw. Może spróbujemy na chrupka. Ona jak jest na dworze, to jest tak rozochocona. No. No wejdź. Tu musisz wejść na wagę. O. To połowa dopiero weszła. Musisz cała wejść. No jeszcze kawałek. No, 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 no. No, no Fela. Tylne nogi jeszcze. O, dobra, dobra. Pięć, pięć dziewięćset. Prawie sześć, czyli no liczmy sześć. Udało się zważyć. Hurra. Dobrze. Szarik, widzę, przyniósł sobie jednego z tych swoich kijów. Fela. No ona bardzo lubi gryźć, no jak rękawiczki ma założone. Fela, uspokój się. Szarik już widzę, zajęcie sobie znalazł. No, no ciebie, ciebie nie zważymy, Szarik, bo ta waga jest do dwudziestu kilogramów, także on waży około trzydziestu pięciu. Ale jakbyście chcieli, to możemy go zważyć, bo mam inną taką wagę, ale ją by trzeba było, no, wynieść tutaj, ustawić i tak dalej. Ona nie jest taka, taka prosta w obsłudze jak ta.
No. Czyli kolejny kilogram praktycznie Fela przybrała. No to ładnie. Co może jeszcze po chrupasku dostaniecie? Szarik? Chrupka chcesz? Tak? Dobrze, ładnie poczekaj. Proszę. Fela, teraz twoja kolej. Poczekaj ładnie też, Fela. No masz. Dobrze. Okej. Coraz lepiej ogólnie idzie z nią to podawanie. Też ją uczę właśnie, żeby nie wyrywała mi z rąk jakiegoś jedzenia, także docelowo no myślę, że się tak <laughs> będzie udawało z nią jak z Szarikiem. Bo on jest nauczony, żeby ładnie czekać, jak mu się coś daje. Dobra. <laughs> No co no, Fela, przeszkadzasz mu w zabawie kijem, no to, to cię, to cię pacną. Oni te zabawy, które na wczorajszym filmie widzieliście, no to ostatnio to potrafią dosłownie, no nie wiem ile godzin dziennie, ale dużo. Co, co popatrzę, jak, jak wychodzę na podwórko albo z okna, no to chociaż dzisiaj yy, i udało mi się nawet zdjęcie zrobić. Spali sobie pod domem. Fela była tak. Yy, postaram się wrzucić może na koniec tego filmu to zdjęcie. Może nie jest jakoś jakościowo super, bo tak blisko tutaj pod oknem spali, ale będzie widać, także wrzucę wam to zdjęcie. Dobra, co? Fela chce mi ugryźć sznurek od kurtki. Zostaw ten sznurek. <laughs> Także muszę kończyć, bo mi go zje. Dobra, to co? sześć kilo Fela. Zobaczymy, jak to dalej z nią będzie wyglądało. Na trzy miesiące sześć kilo. No. To wiadomo, że dziesięć przekroczy. No. <laughs> Taka jedna trzecia szarika, może więcej będzie. Zobaczymy. Dobra, to co? Trzymajcie się, dzięki za oglądanie. No i cześć.